Cześć, dzień dobry. Witam Was po Flandrii, po pięknej Flandrii, po jednym z najpiękniejszych wyścigów w tym sezonie. Poprzeczka jest ustawiona naprawdę bardzo wysoko przed kolejnymi klasykami, ponieważ to, co obserwowaliśmy podczas Ronde van Vlaanderen, naprawdę było wyjątkowe, imponujące, wybitne, tak jak cały ten sezon, znowu, znowu cały ten sezon naprawdę na bardzo wysokim poziomie sportowym, z rewelacyjną akcją, ze zwrotami akcji, z suspensem. To, co dostarczają nam zawodnicy w tym roku, jest rewelacyjne. No i słuchajcie, mamy znowu, podobnie jak w przypadku Mediolan Sanremo, mamy trochę niespodziankę, a trochę nie niespodziankę, ponieważ no, Kasper Asgreen pokazał, że jest bardzo mocny na E trzy. Drużyna Deceuninck Quickstep, która tym razem startowała pod nazwą Elegant. Elegant to nazwa mm, takiej ma- marki okien sponsora, zostali przebrandowani na ten konkretny wyścig, ym, więc pokazał, że jest bardzo mocny już w tym sezonie. Yy, cała ekipa naprawdę świetnie, znakomita drużynowa jazda. Zatem to, że nie wygrał, to, że nie wygrał Van der Poel, czy Van Aert, czy Alaphilippe, no okej, tak, to, to może być pewne zaskoczenie, pewna niespodzianka. Z drugiej strony wygrał zawodnik po pierwsze najmocniejszy, po drugie, który w tym sezonie prezentuje się naprawdę znakomicie. No i wygląda na to, słuchajcie, że to jest koniec brukowanych klasyków. Jeszcze został Scheldeprijs, ale to jest taki mniej brukowany i bardziej sprinterski. Natomiast Paryż-Roubaix przełożony na jesień z powodu ograniczeń covidowych we Francji, co z jednej strony jest przykre, ponieważ wszyscy czekali na deszcz i wygląda na to, że w północnej Francji w tym tygodniu będzie padać, więc to byłby śliski wyścig w błocie w, w, z bardzo dużymi trudnościami. Z drugiej strony jesienią Mistrzostwa Świata właśnie we Flandrii zrobią takie drugie kombo brukowane na jesień, więc jest na co, jest na co czekać. No i to będzie, to będzie jakby powtórka i szansa na rewanż. Zatem niektórzy zawodnicy, którzy przygotowywali się do Roubaix, jeszcze przedłużą sobie troszkę szczyt formy, spróbują przedłużyć szczyt formy i pościgają się w Amstel Gold Race, o tyle specyficznym, że będzie na krótkich rundach, więc to będzie następny dziwny wyścig. Ale kończymy, kończymy bruki, żegnamy się z brukami, więc można to jakoś podsumować. Tym bardziej, że to jak ten konkretny wyścig, jak Flandria była rozgrywana, no to jest efekt całego, całego sezonu. Całego sezonu, zaczynając od przełajów, gdzie Van Aert, Van der Poel i Pidcock ścigali się na bardzo wysokim poziomie, tych wczesnych wyścigów Strade Bianche, Tirreno Adriatico, tej ciągłej presji, pod którą Belg i Holender byli cały czas, próbowali sobie udowadniać, który jest lepszy. Tak naprawdę wszyscy patrzyli na nich.
No i w tych najważniejszych startach, w monumentach i w tych najbardziej prestiżowych klasykach, no, znaleźli się na nich silniejsi, znaleźli się silniejsi, znaleźli się sprytniejsi, znaleźli sposób. Trzeba przyznać, że ekipa Quick-Step, no, wzięła ich kupą, to znaczy wzięła ich przewagą liczebną, zarówno na, zarówno na E trzy, jak i na Flandrii. Oczywiście Kasper Asgreen świetna forma i takich wyścigów nie wygrywa się, nie będąc w znakomitej dyspozycji, ale fakt, że za nim był Alaphilippe, że byli inni jego pomocnicy czy wiceliderzy, a tak naprawdę Van Aert był osamotniony dość wcześnie, jego pomocnicy odpadli, a z kolei pomocnicy Van der Poela się wykruszyli przez bójkę i przez kraksy. To spowodowało, że Asgreen miał odrobineczkę, odrobineczkę łatwiejsze zadanie. Wygrał finisz z Van der Poelem, to nie jest takie proste. Ten finisz bardzo podobny, praktycznie bliźniaczy do tego, który obserwowaliśmy rok temu między Van der Poelem i Van Aertem. Nawet po tej samej drodze jechali, po tej samej stronie drogi jechali, też dość późno rozpoczęty, wyczekiwali, wyczekiwali ile się, ile się da do ostatniego momentu. Asgreen tym razem był mocniejszy od Van der Poela, gdy rok wcześniej Van der Poel był mocniejszy od Van Aerta. To jest sport, to jest, słuchajcie, sport w czystym wydaniu, właśnie na tym on polega, tak? Po prostu raz wygrywa ten, raz drugi, wygrywa lepszy. To nie znaczy, oczywiście Van der Poel jest, e, czuje, odczuł porażkę, tak? Całe szczęście uratował wiosnę świetną jazdą w Tirreno Adriatico i wygraniem Strade Bianche, natomiast no, monumentu nie wygrał. Podobnie Van Aert, który tutaj przez chwilę z nimi jechał, natomiast nie wytrzymał tempa. Na szczęście wygrał, również świetnie się pokazał na Tirreno Adriatico, wygrywał etap, walczył w klasyfikacji generalnej, no i wygrał Gandawa Wevelgem. W związku z tym też z tych brukowanych klasyków, z tej, z tej belgijskiej wiosny wyjeżdża ze zwycięstwem, więc to nie jest tak, że on jest całkiem do końca przegrany. Natomiast to, co obserwujemy, to jest świetna sytuacja tak ogólnie, bo mamy naprawdę znów, tak jak w wyścigach etapowych mamy wielu zawodników na bardzo wysokim poziomie, tak i teraz w klasykach mamy naprawdę bardzo dużą grupę kolarzy, którzy są rewelacyjni, tak? No bo mamy Van der Poela, Van Aerta, których się jednym tchem wymienia. Swoje aspiracje zgłasza w klasykach tych brukowanych Alaphilippe, a on za chwilę będzie walczył w Ardenach. Mamy Stuyvena, mamy Madsa Pedersena, mamy Kaspera Asgreena, więc to jest naprawdę przed kolejnymi sezonami, przed tymi jesiennymi mistrzostwami świata na brukach i przed Paryż-Roubaix, no można naprawdę Można ostrzyć apetyt, czekać z niecierpliwością, co się wydarzy, bo pamiętajmy, że do formy, mam nadzieję, że wróci jeszcze Peter Sagan. Są ci troszkę starsi zawodnicy, jak Greg Van Avermaet, który tutaj na Flandrii też pokazał, że walczy do końca, stanął na podium. Jest Naesen, jest młody Turgis, jest naprawdę tych kolarzy świetnych, na bardzo wysokim poziomie sportowym. Grupa jest bardzo duża. To nie jest tak, że czekamy na pojedynek dwóch kolarzy i tyle. I jeżeli on nie wypali, to będziemy rozgoryczeni i stwierdzimy, że to w ogóle nuda. Naprawdę kolejne sezony po tej wiośnie można powiedzieć, że zapowiadają się imponująco, a ta wiosna była świetna. To była jedna z najlepszych wiosen na brukach w ostatnich latach. Do analizy jest bardzo wiele, tempo, kto gdzie zostawał. To był świetny wyścig, w zasadzie bardzo mocne ściganie od startu. Z ostatnich stu kilometrów to ciągłe ataki wszystkich, w zasadzie wszystkich. No i efekt taki, jak widzieliśmy, czyli Van Aert nie wytrzymał tempa, Kasper Asgreen lepszy od Van der Poela na finiszu, kończy, kończy z monumentem. To było świetne. A teraz zmieniamy nastrój. Wyścig dookoła Kraju Basków, pagórki, deszcz, wąskie drogi, które przygotowują do ścigania w Ardenach i Limburgii. No i szybko udało mi się to wszystko podsumować, zakończyć. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia, usłyszenia niebawem. Cześć!